Dlaczego Konrad Berkowicz z Konfederacji stał się pośmiewiskiem całej Polski, a Dariusz Matecki wychodzi ze swoim intelektualnym kalectwem poza granice Polski? I nie chodzi tutaj o to, że C B A wpadło do Mateckiego na chatę i w ogródku znalazło słoiki z kasą z tych lewych łapówek, albo u Berkowicza znaleźli jakiegoś lew zakopanego w dywanie. Tu nie chodzi o te rzeczy, bo gdyby o to chodziło, to nawet można by powiedzieć, że chłopaki się starali, ale to, co oni odwalili w ciągu ostatnich czterdziestu godzin, to nawet nie jest staraniem się. To jest po prostu pokazaniem, przepraszam, jestem intelektualnym półgłówkiem. Cześć, ja mam na imię Sebastian. Zaobserwuj mnie tutaj, bo jutro możecie ominąć kolejna dawka ciekawostek, informacji, a także polityki bez cenzury. A więc o co chodzi z Berkowiczem i Mateckim? Co połączyło tych dwóch inteligentów skrajnej prawicy, którzy w ten magiczny sposób spowodowali, że nie można już o nich powiedzieć, że są półgłówkami, bo jak się ich dwóch połączy, to mają całą główkę, można powiedzieć. A więc tak, i Berkowicz, i Matecki powiedzieli o pani Gabrieli Staszkiewicz, burmistrzyni Cieszyna, że jest to ukraińska burmistrz i ludzie, którzy tam mieszkają, powinni wiedzieć, na kogo głosowali i nigdy więcej nie powinni na nią oddać głosu. Matecki, Berkowicz hejtują, nienawidzą, dzielą, a także robią z siebie idiotów. Dlatego, że pani burmistrz zrobiła sobie zdjęcie w swoim gabinecie z flagą, która jest oficjalną flagą miasta Cieszyn i przypadkowo ta flaga ma dwa kolory podobne do ukraińskiej flagi. Odebrali jej cześć, godność i człowieczeństwo tylko dlatego, że sami są zaślepieni nienawiścią do wszystkich. Sami zamiast łączyć ludzi, wolą ich dzielić, a nawet po tym wszystkim, jak się okazuje, że są, no nie mogę powiedzieć półgłówkami, bo powiedziałem, że są całą główką, że są całogłówkami politycznymi, nie potrafią przeprosić. Więcej na ten temat na moim kanale na YouTubie, link znajdziesz tutaj, ewentualnie gdzieś w bio.